Halo? Halo? Chyba wszystko działa. Um, chyba wszystko działa. Halo? Halo? Um,
Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
O.
Halo? Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
O.
Halo? Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
Dobra. O.
Halo? Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
Dobra. O.
Halo? Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
Dobra. O.
Halo? Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
Dobra. O.
Halo? Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
Dobra. O.
Halo? Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Halo?
Halo?
Dobra.
Trudno stwierdzić.
O.
Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Nie, to chyba nie działa. Halo?
Halo?
Dobra.
Trudno stwierdzić.
O.
Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Nie, to chyba nie działa. Halo?
Halo?
Dobra.
Trudno stwierdzić.
O.
Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.
Nie, to chyba nie działa. Halo?
Halo?
Dobra.
Trudno stwierdzić.
O.
Um,
Działa? Halo? Halo?
Wszystko działa.